Co ty, co ty Hibana odpierdala?
Elevator.
Jest, jest w elewatorze?
Nie, nie, nie.
Ja sobie przestrzał robię.
Winda jest czysta już.
X D.
Go wypierdolił z kapci.
Castle nie żyje.
Yy, do góry była.
Nie wiem, jak mnie nie zabiła. Jest Archivesy. Archives, Solis. Nie macie.
Okno.
Okej.
Okno w hallwayu. Ole ten Lion mi pizdę sprzedał. Drona miał, aha. Tego mi taką pizdę sprzedał. Tam przez okno uważaj. Yy, mam drona na dziewięćdziesiąt hallway. Tu jest to śmieszne gówno. Jest w trapce, w trapce leży, w trapce leży. I drugi w hallwayu jest. Dwóch w, w hallwayu. Jeden w trapce leży. A, tu okno. One more guy was ninety hallway. Nice.
One op four remaining.
Nice.
Friendly victorious.
Nice. Karasko wygrało.